Witam Was w Da Lat. Zaraz będziemy szli na busa numer 4 i dzisiaj idziemy w góry. 3 km bodajże w góry tylko. Więc to nie jest jakiś duży wysiłek, ale zawsze dobrze na stomek, chciałem powiedzieć, na brzuch. I co, będziemy mieć panoramę na miasto, także może być ciekawie. Miałem dzisiaj jechać skuterem sobie, ale że chłopacy są ostatnią noc z Rosji i z Anglii, w sumie kolega, ale Anglia, Australia, bo ostatnie 5 lat w Australii był. No i co? No i idziemy w góry, bo ich ostatnia noc, a jutro sobie skuterem pojeżdżę, bo mam dwa wodospady do zaliczenia i jakieś tam piękne widoki są, nie wiem. Trochę się boję, ale będzie okej, bo jednak to jest Wietnam, trochę inne zasady na skuterze. A policja to jest chyba łapówkarstwo, czyli jak ci złapią milion, płacisz po prostu za to, że nie jesteś w Wietnamie. Oczywiście chodzi o to, że nie masz prawa jazdy, ale w innych krajach oni się nie przydzielają, jak to nie wiedziałem. Dobra, no to będę się odzywał, jak już będziemy wchodzić w góry. Na razie. Pozdrawiam z Da Lat. Dobra, idziemy z ruskimi, z Brytyjczykami sobie na górę, na tak zwane LangBiang.
Туда, короче.
Uuu. Tak to będzie wyglądać. Idziemy w górę, nasz tutaj przewodnik z Rosji nas prowadzi. Mówi, że z Afryki jest.
Короче, нам вон туда. Yes, yes.
No, this way?
Yes, yes.
No, this is for tourists.
No, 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 no.
But look, it's the horses there. Maybe we can take horse.
Давай здесь the фото, и потом туда пойдем.
Photo, photo and this.
И потом туда пойдем. It's touristic.
Ah, so you pay here.
The right.
Więc o co tu chodzi? Masz dwa wejścia. Jedno wejście za mną, to jest wejście turystyczne, gdzie bierzesz na przykład sobie kupujesz bilecik i cię wiozą tym oto jeepem na samą górę lub na koniku. A my, jako że o kasę trzeba dbać, idziemy drogą lokalną z Afryką. W górę, bez jeepów, bez koni, na własnych nogach. A tam trochę trzeba brzucha zgubić, bo przyszło trochę kilogramów, także jak najbardziej wyjdzie mi to na dobre.
Go and adventure, yes? Adventure. Здесь, движение, adventure.
Najlepsze jest to, że tutaj kolega z Rosji tak troszeczkę gada po angielsku, <laughs> ale dobrze, gadamy trochę po angielsku, trochę po rosyjsku i się dogadujemy.
Да, да, да. Russian Maps, Russian Maps. <laughs>
<laughs>
Russian Google Maps.
Yeah, ma taką nawigację z Rosji, że za chuja nie można dojść.
Very good.
<laughs> Very good?
Yes.
Yes, yes. <laughs> Dobra, no to pokażę wam u góry potem, jak to będzie wyglądać. Na razie się rozłączam. Elo, pozdrawiam z gór na Da Lat.
Oh, Russian car! Russian car. Was? Russian car.
<laughs> You drive.
I see, he's looking like Russian car, yeah.
Yes, Russian car, was.
Very like
<laughs> He's looking like Russian car.
It's very good Russian.
<laughs>
the same, but this 2019, yeah? <laughs>
Yeah, new model, new style, new navigation.
Russian cars.
<laughs>
You English cars,
Fuck's sake.
Land Rover.
Kurwa, I don't want to destroy my shoes, motherfuckers.
Пошли, потом the shoes, the washing, the washing.
Пошли. Yeah, washing, washing.
И все нормально. Пошли. Ой, бля.
Блять.
Бля.
<laughs>
Oh.
This one? Russia, you eat. <laughs> You eat. <laughs>
The rain.
Hey, it was raining, eh?
Yes, raining, поэтому дорога.
Yesterday a lot. Oh fuck. <laughs>
No swearing for YouTube.
Yeah. Oh, here is clean water. If you want drink.
Причем beautiful water, yes?
Yes.
The city, no beautiful water.
No.
Oh, it's coffee.
Ah, yes.
On coffee, coffee.
What?
Coffee. It is coffee plants.
Ah, so I don't have to go tomorrow for coffee plantation.
Yes, coffee, coffee. Coffee, yes.
<laughs> It's enough.
Coffee plantation.
Ah, you see? This is local way.
Up go. <laughs>
This way or this way?
Dobra. Idziemy, widzicie, po takiej dróżce z czerwonym piaseczkiem. Wszędzie dookoła dzikość.
Crocodile low, yes.
Gdzieś tu plantacje kawy są, właśnie tu są plantacje kawy.
Oh my God, bro. It's shit road. <laughs>
A tu jest shit road, yeah. A tu woda z krokodylami bodajże. Ale drzewa piękne. Very nice tree, eh?
Jak widzicie, idziemy po drodze takiej leśnej jak w Polsce, ale cały czas idziemy w górę.
What a bicycle.
Także, no powiem wam, że już nie jest ta kondycja co z Rinjani. Już większą mam zadyszkę. Jednak siedzenie na dupie, piwkowanie nie wychodzi na dobre nikomu. No ale nic, damy radę. Dobrze, że to aż tak daleko nie jest. Idziemy w górę. Trzeba zrzucić zbędny brzuszek, ale wrócę do Polski, na pewno się go pozbędę.
What is it?
Elo. Ej, powiem wam, że troszkę już się spociliśmy. Nie było łatwo, był taki odcinek gruby pod górkę, teraz trochę lżej. I chuj.
Oh.
This way? Yeah.
Yeah, this one.
Туда?
Da. Da, da.
Yes.
I znowu w górę.
Да, да.
Ja fajnie po takim lesie się przejść. Mega świeże powietrze w porównaniu do przykład Mui Ne czy Ho Chi Minh. Tutaj ogólnie jest trochę zimniej, bo tak 20 parę stopni. Powietrze jest takie świeższe, więc ogólnie fajnie przeskok przez tyle dni w takim ciężkim powietrzu do takiego właśnie lekkiego powietrza. Ha!
Russian.
Russian!
No, no vodka.
Oh, this is poison! You will die! Russian boy.
Yeah, my friend broke it, the fucking idiot. I wanted to punch him, man, for sure. But I didn't. Look, this is from a GoPro.
GoPro 5.
Dobra, słuchajcie mnie. Idziemy do przodu. Jak widzicie, już taki lasek, nie wiem, tropikalny. Fajny ogólnie jest tutaj, w sumie tą drogą mówię. Ta ziemia jest taka żółta, taka, nie wiem, gliniasta. Także fajnie to wszystko wygląda, fajny klimat. Na razie żadnych zwierząt nie widziałem, tylko jakieś motyle. Myślę, że tutaj to jest taki lasek jak u nas w Polsce, więc oprócz dzików i innych takich zwierząt nie powinniśmy spotkać nic niebezpiecznego. No i dobra, kolejny trekking mój w Azji. No, że to nie jest taki długi jak ostatni, ale też ciekawy, bo trochę trzeba pójść. Miałeś opcję jechać jeepem, za co trzeba było zapłacić, lub tak jak my pójść i zapłacić, a my prawą stroną poszliśmy dla turystów, którzy lubią trekking. Mniej ludzi wybiera tą drogę. My szliśmy cały czas prawie sami, dopiero pod koniec spotkaliśmy ludzi z namiotem, więc może spali, a jak spali, to mieli grubo, bo wczoraj lało na maksa. Mogło ich zalać. No i tyle. Idziemy. Pewnie się odezwę już, jak będziemy na szczycie, bo tu już nie zostało za dużo. Także do zobaczenia. Pozdrawiam z drogi na panoramę Da Lat.
What is it? Нет, трошку ближе.
No, it's okay.
<laughs> Трошку ближе. Сейчас, смотри. Смотри. И да, я его сфотою. Смотри.
You did.
Daj.
Смотри, давай.
The Russian photographer. <laughs>
Yes. Смотри. Вот так, the good, yes.
Yeah, good.
No, Russian, it's shit.
Там no Russian.
<laughs> Look this.
<laughs> Go to mine.
Ну там дальше, во, нормально, yes.
<laughs> Better.
Yeah, it's better.
<laughs>
I can see the lion and me. You cut my legs, everything.
Ну и ладно, давай меня тоже один раз.
You don't want legs, yes?
<laughs> Russian don't need legs to walk. They just. <laughs>
Бля. Хуяна. Гаяна.
Nie. Russian, kurwa, gaj nas przestraszył. Powiedział, że w chuj wielki wąż. A był wąż. Teraz pytanie, czy to jakiś trujący, czy nie.
Baby.
Dobra, my musimy... Ja zesrany, bo ja na końcu, a on z przodu.
Не.
Najlepiej ma ruski, bo kurde jest po środku.
You speak the cobra. I'm the dangerous.
<laughs> On się zesrał.
The cobra.
Jak on się zesrał za tego. Za serce się złapał.
Not a cobra, it was a small snake.
I don't know.
<laughs> Masakra to była. This is a small one, eh?
Like this. And Russia is supposed to be strong and they're scared.
<laughs> Russian just like that. Yeah.
I don't know the snake.
Oh, come on.
Oh, come on, it's pussy. <laughs> Oh, blood, I don't know if it's correct way. <laughs>
No, correct. Ой, блядь.
Oh, fuck sake. Skuter. <laughs> Wybrałem góry i zobacz.
Yes, scooter. Scooter.
Bierze mnie po jakiś dziki. W ogóle my idziemy, teraz się dowiedziałem, w inne góry niż te, co turyści. My idziemy właśnie taką ścieżką niebezpieczną. I takie kurde tutaj są schody, że to masakra.
Oh, Russian. If I die, it's the Russian man's fault, Mom, I tell you.
Russian! And the stairs is here.
English.
It's this crazy motherfucker.
Look at that, look at that.
The mountain. Beer.
If I will die, then my parents will kill you.
Is bar, is bar.
Him.
<laughs> Zapamiętajcie, to wszystko przez ruskich. To oni mnie zmusili dzisiaj, żebym szedł tą drogą.
Ебучий случай.
Everything because of Russia. Jak widzicie, doszliśmy.
Он кричит, братья.
Rosja, Brytania, melduje się na Dinh LangBiang, Dokao 2167 metrów, Haibao Vetien Nien.
И Вьетнам. И Вьетнам. <laughs>
Wietnam, friends. Wietnam?
Давай фото. Фото здесь.
Yeah. Welcome. Here we go, mate. Ah, video. Hey, video, guys. Dobra, muszę wam coś ciekawego powiedzieć. Ogólnie tutaj w Wietnamie do wszystkiego dają herbatę właśnie, taką herbatę. Do wszystkiego. Nawet zamówiliśmy przed chwilą kawę, to przynieśli nam herbatę przed kawą. Zamówisz śniadanie, przyniosą ci herbatę. Zamówisz obiad, przyniosą ci herbatę. Zamówisz kolację, bezpłatna, nie płacisz. I tutaj zamówisz kawę i też ci przyniosą herbatę, więc pijesz i to, i to. Nieźle, co? A tak ogólnie to mój ruski przyjaciel. Po prostu masakra. To jest naprawdę się komuna. Widać to wszystko. Jakbyście przeszli się przez chwilę przez ulicę, impreza, głośnik stoi na ulicy. Potem może nagram, to pokażę wam. Siedzą młodzi w kurtkach zimowych, gdzie ja jestem, zobaczcie, na klapkach. I najlepsze, że oni są w kurtkach zimowych, mają długie spodnie i do tego kurde w japonkach. I siedzą, imprezują sobie na takich małych krzesełeczkach, się bawią. A tutaj jak widzicie, wszystko jest tak, a tam jest wejście na food market. Taki prawdziwy bazar jak u nas kiedyś za komuny. Także inny klimat. Podoba mi się Wietnam. Jest bieda, ale ludzie się szanują. Także witam. Pozdrawiam.
Nè nè. Qua đây ngồi ăn ngon rẻ bình dân nè. Giá con đứng này nè. Qua đây ngồi đi anh chị.
Я говорю, все то же самое за углом, в два раза дешевле.
Yeah.
А здесь просто как, это знаешь, как где-нибудь в Сопоте, где-нибудь в Сопоте на первой линии, там дороже все.
No, thank you.
О, музыка.
Muzyka.
W Wietnamie. Zobaczcie, jakie owoce. Wszystko na igiełkę. Gruby klimat. Tak się je. Tak się handluje. To już u nas zapomniane. Polski handel się zmienił. Kiedyś się siedziało na bazarze i się męczyło bułę, tak jak tutaj, a już tak nie ma. Także tutaj widzicie stragan wietnamski i witam. Ktoś chce, wszystko kupi. Nie poszła za niczym.
Можешь себе взять пуховичок.
Wszystko jest starej daty. Tu jeszcze ludzie chodzą w takich rzeczach, jak nasi rodzice w latach 60. do Elvisa tańczyli. A tutaj widzicie takie klimaty. Adidas, podróbka. Kurteczki jakie ładne. Buciczki. Taki prawdziwy bazar. U nas już zapomniany trochę. Bazary jeszcze są, ale już mało kto handluje. Zobaczcie, jakie skórzane kurteczki. Ale śmierdzi takim lumpeksem tutaj. Na maksa. Dziewczyny wyszły z domu w piżamie i co wy na to? Można? Można.
А центр города, почему бы нет?
Plec. Takie krzesełeczka są, siedzą i wcinają. Witam. Zupa za 15 tysięcy.
О, здесь суп вообще 15.
Yeah. Studencka ocena.
Ну, суп для студентов <laughs> за 15.
Where we are going, you know the way?
А
Zobaczcie, jakie kaski. Kaski. Zaraz bułeczkę. Także pracują ciężko. Po trzy na jednym robocie. Szybko to idzie. Tak to witam.
он тебя снимает. Ты снимаешь, я тебя снимаю. Давайте селфи. Селфи.
Together.